Zazdrościliśmy zespołowi seminaryjnemu, bo oni wyjeżdżali częściej niż my. I wiem, dlaczego uczył się tak pięknie śpiewać, żeby jak najczęściej wyjeżdżać z seminarium. Przepodróżowaliśmy wiele razy do Gniezna, wracaliśmy, mieliśmy różne przeżycia wespół z braćmi kapłanami. Proszę Was, abyście wspierali swoich księży proboszczów, nas, księży, którzy pochodzą z Gniewkowa, abyśmy mieli siłę służyć i abyśmy nie zawiedli oczekiwań Gniewkowa i Was wszystkich, naszych parafii. Jeszcze raz serdeczne gratulacje, wyrazy szacunku i uznania dla wszystkich, a wszystkim życzę dobrze przeżytego ostatnich tygodni Wielkiego Postu i wspaniałych, radosnych świąt Zmartwychwstania. Szczęść Boże.
Szanowni Państwo, jeszcze raz dziękujemy za miłe słowa, dziękujemy za Waszą obecność, dziękujemy wszystkim, którzy przygotowali to piękne przedstawienie. Serdeczne Bóg zapłać, a jutro niedziela. A może wcześniej jeszcze chciałbym coś powiedzieć. Proszę Państwa.